W normalnych warunkach ten dym jest bardziej czarny. Materiałów przetworzonych, ale ten dym jest bardziej czarny. I na miejsce przyjeżdżają dwa zastępy straży pożarnej. Na miejscu pojawiły się dwa zastępy gaśnicze. Przywieźliśmy ze sobą tam około 7,5 tony wody. Oczywiście nie planujemy całej tej wody użyć do pożaru tego mieszkania, ale to jest zapas, który powoduje, że możemy swobodnie prowadzić swoje działania, nie martwiąc się, że zabraknie nam tej wody, jeśli chodzi o pożary mieszkań. Tutaj również to, co Państwo widzą, każdy, dlatego ratownicy, aby zabezpieczyć ewentualnie osoby poszkodowane, czy w sytuacji, gdyby ktoś musiał awaryjnie ewakuować się z budynku, rozstawiają skokochron, czyli tam pod budynkiem powstanie skokochron, który mógłby być wykorzystywany w jakiejś sytuacji awaryjnej. To, co Państwo widzą tutaj przy tych metalowych drzwiach, to jest ten element przeniesiony z tego, co dzieje się w normalnych warunkach na górze w sytuacji wejścia do mieszkania. Mamy tutaj moment, kiedy drzwi są zamknięte, tak? Nie mamy klucza, więc musimy sobie w taki inny sposób poradzić z takimi drzwiami. No i tutaj właśnie udało nam się sforsować to przejście przy pomocy takiego podręcznego sprzętu burzącego, młota 5-kilogramowego i narzędzia takiego wielofunkcyjnego zwanego haliganem. Tak jak wspomniałem, gdyby to były drzwi jakieś antywłamaniowe, wzmocnione, mamy inny sprzęt hydrauliczny, który również pozwala nam przejść przez te drzwi i dostać się do środka. Tutaj ratownicy przed wejściem do mieszkania zakładają aparaty ochrony dróg oddechowych, podpinają maski, także pracując w zadymieniu będą mogli tutaj bezpiecznie prowadzić te swoje działania. Ten skokochron, który został rozstawiony, on ma taką techniczną nazwę SP16, który powoduje, że możliwy jest zeskok bezpieczny z wysokości do 16 metrów, czyli takie czwarte, piąte piętro. Oczywiście, tak jak wspomniałem, naturalnymi drogami ewakuacji są korytarze i klatki schodowe i to jest generalnie obszar, w którym ratownicy próbują ewakuować osoby poszkodowane, natomiast oczywiście w sytuacji zagrożenia czy braku mamy osobę poszkodowaną, która nie jest w stanie samodzielnie opuścić zagrożonej przestrzeni, zagrożonego mieszkania i musi być ewakuowana jakby technikami alternatywnymi, tak, czyli nie klatką schodową, ale właśnie technikami alpinistycznymi i to, co Państwo tutaj mogą zobaczyć, to właśnie ratowników wykorzystujących techniki alpinistyczne, aby dostać się do mieszkania.
Zabrać jakby ze sobą tą osobę poszkodowaną i w bezpieczny sposób ewakuować ją na zewnątrz. Tutaj proszę zwrócić uwagę, ratownicy zbudowali stanowiska na dachu, tak aby można w bezpieczny sposób było przemieścić się do mieszkania, w którym znajduje się osoba poszkodowana, zapiąć ją w taki specjalny trójkąt ewakuacyjny, my to nazywamy pampersem, bo to wygląda mniej więcej jak takie właśnie taka pielucha i ratownik zostanie podpięty właśnie w ten trójkąt i w asyście i bezpieczniejszy. No i mamy ratowników, którzy dotarli.